Dobra, dalej. Jedziemy dalej, panowie.
Parkour!
Parkour, parkour!
No właśnie na tych rowerkach, panowie.
<laughs> No to... BMX parkour!
GTM 145. To jest jego mapa.
Niech będzie.
Tak, to on.
Niech będzie jego mapa. Dokładnie tak.
Tym.
Ale emocje, panie i panowie.
No.
Ale chłopaki jadą.
Tu, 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 tu.
Trzeba nadgonić. To trzeba byłoby na tego, na ćwikłę zagrać.
Nie no, nie będziemy grać przecież
<laughs>
<laughs>
jak na ćwikłe.
W sensie tako?
No, dokładnie. Tylko jeszcze lepiej.
Tak.
Nowa jądro.
Jak bierze te zakręty.
Epsilon.
Daję!
Ale że tak, o?
Chyba.
<laughs>
Ja wiem.
O! O, dobrze,
<laughs>
Dobra.
dobrze. No.
Aha.
<laughs>
Shepard cię rozsmarowuje.
Ja?
No nieźle, Shepard.
Jak ja?
Nie, u mnie pisało, że Hogaty ten się
Przecież mnie tam nie było! Tak, my też.
Tak? A
wywalił.
Tak, że ty
u mnie było
No.
się po prostu...
Shepard cię rozsmarowuje.
Nie, ty się sam wywaliłeś.
Nie.
Sam się u nas wywaliłeś.
Nie, to u mnie był napis, że Hogaty się tam wywala.
Co jest?
Tak, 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 tak.
A. U mnie było dosłownie Shepard cię rozsmarował.
O!
Hm?
O!
Rozsmarowuje.
O,
No,
Ciekawe.
polecam się tu rozpędzić.
bagno. No, o ty w mordę jeża kopany.
O, Hogaty już ma ładne rozpędzonko. O, właśnie. Nie ma za co, Hogaty. To za to rozsmarowanie. Mam nadzieję, że już jesteśmy kwita.
O.
U. Dobra.
Tutaj trzeba trafić jeszcze.
Tu trzeba...
Wow. Wow.
Dobra, trafiony, zatopiony.
No, spowolnijcie tu! Dziura jest!
Dobra. Widziałem, dziękuję.
Where dziura?
No, tam ten znak nie zatrzymuje generalnie. O, tak chciałem powiedzieć.
A!
No. Ten znak właśnie, o.
Znak nie zatrzymywał.
Oj, Jezus.
Czekaj, bo tu nie jest wcale takie...
Teraz to już wiemy.
Ja wiem, ja się tutaj staram właśnie nie wdupić.
O, what the shit?
O nie!
Dlaczego on tak szybko jedzie, ty?
Bo jesteś na kapsloku.
Caps lock se naciśnij. <laughs> I każdy tak <laughs> zatrzymuje się, każdy po kolei.
Dobra. Powoli, powolutku, nie ma się co śpieszyć, tak.
<laughs>
Teraz rura! Iść!
Ura!
Tyś, tyś, dobra.
Iść, iść! Jesteśmy, dobra.
Dobra, dalej. Jedziemy dalej, panowie.
Parkour!
Parkour, parkour!
No właśnie na tych rowerkach, panowie.
O.
<laughs> No ta spacja, ona działa z takim opóźnieniem.
<laughs>
To prawda.
Nie.
No cóż, no.
<laughs> To jest zabawne.
<laughs> Tak. Tak dla siup i znika.
Śmiesznie to wyglądało.
Uff, dobra.
Dobra.
Ale ładne triki. Ale mapka ładna, ładnie wygląda mapka.
No.
Ciekawa się wydaje być.
Rowerkowa taka fajna.
To do tyłu, a, dobra.
Mhm.
Mhm.
<laughs> To było zabawne.
Co się tam stało, panowie?
<laughs> Ty, Hogasz, patrz, to tam na górze jest.
Nie, zabawne było, jak Aura sobie tak skacze nad jakimś daszkiem, czy nad czymś, ja tak obok sobie jadę i
A, ty sobie przejeżdżasz obok, no,
No
tak...
no.
tak, tak, to ja też se poskakałem na
Okej.
Ja sobie wolałem poskakać.
dachu. To są punkty stylu, pamiętaj też.
Dokładnie.
<laughs> Punkty stylu.
Tak jak w NFS-ie.
Jak ja mam cię nadgonić, Aurowski, tutaj?
Dajesz, dajesz, nie wiem. Ty mi powiedz.
Nie wiem.
O,
Where boost?
Ale buścik.
Where boost? Aha.
Dobra, przeskoczone. Lecimy dalej. U, autko, no dobra, to ja do auta wskakuję.
Też zdążyłem przeskoczyć.
Dobrze, zdążyłeś przeskoczyć, no. O, prawda. Poróżnie to.
Dawaj, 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 szybciej tym rowerem.
Daj, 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 daj. Oj. O Jezus.
No.
<laughs>
Uderzyłem cię rowerem, nie było to w moich intencjach, panie Aurowski.
Mhm.
Spoko. Oj, trochę za daleko chyba to bagno.
Żeś dostał hita rowerkiem.
No.
Czemu bagno?
To moje bagno, znajdź sobie własne.
Nie, bo moje.
Czemu bagno?
Czy tu trzeba? No nie trzeba, ale jak najbardziej można.
<laughs> Nie trzeba, ale można.
Jak najbardziej można.
Dobra, a to?
Obyście tam byli jakiś game changer, dogonię was i wam wszystkim po...
A, było obok po prostu.
No, no. Tak.
Tam, że sobie trzeba jakoś, wiesz, że można rozwalić, albo jest niewidzialna ścianka może.
<laughs> Wiem, wiem.
Nie.
Nie, po prostu trzeba przejechać obok.
Zadupcaj na tym rowerze. To prawda.
Zadupcaj do góry.
Do góry, góry.
O, diamenty.
Lecą kangury.
Lecą kangury.
No tak, diamenty z kasyna.
Kolega leży, śpi.
Były. Ile zrobiłeś, Hogaty? Bo ty widziałem twojego shorta. Ja zrobię tam parę, żeby dołożyć swoją cegiełkę.
Kolega. 500 tysięcy było robionych
O, gigacza.
napadów. Ale chłopcy się spocił, robi te zawrotki teraz.
A ty za mną dosłownie to samo robiłeś.
No będę robił to samo, no to tak, widzę, że to robisz.
No, no to...
Przyspieszasz, to zrobię dosłownie identycznie, Aurowski. Się nawet nie spodziewaj, że nie.
Ty to od początku to za mną robiłeś, chłopie.
Nawet się nie spodziewaj, że będzie inaczej, rozumiesz?
Let's go.
Rozumiesz?
Rozumiesz?
Rozumiesz? O, czy tutaj trzeba jakoś wylądować, czy tam coś? Czy w miarę nie?
Nie wiem gdzie.
Ty mi nie chce w ogóle ten.
<laughs>
No, w sensie dziwnie tak w ogóle nie dostawałem boosta z tego, co nie?
O. Ej, ja mam wrażenie, że ty mnie doganiasz na rowerze.
<laughs>
A ja cię nie doganiałem nic a nic na tym rowerze zakichanym. Jakbyś boosta jakiegoś miał za mną.
Siema, jestem zaraz za
Rowerowego.
Ten buścik.
wami, pipeczki. <laughs> O!
Crazy vertical takeoff.
Ciasteczkę.
Co? Powiedz jeszcze raz, bo nie zrozumiałem, co
Vertical.
Crazy.
Crazy vertical takeoff.
krzyczałeś. Co to ostatnie słowo?
Vertical. Take off.
Take off.
A take off.
<coughs> Tak.
To taki raper. A ty, bo jeden z nich już w sumie...
Ta.
Ty, a to... Jeden z nich nie żyje z tej trójki z Migosów.
A to nie znam tego, nie znam.
Co? Czemu?
No Migos oni byli, nie? Ci trzej bracia jakby.
No tak, ten co...
No to jeden nie żyje właśnie chyba.
No. A co się stało?
A co mu się stało?
No nie pamiętam co dokładnie, ale możliwe, że...
O!
Ej!
O!
Co tu się wydarzyło?
Dotyk zniknął nagle.
No. To jest...
Kto dostał strzała, kto nie doleci?
No lecę.
Na styk doleciałem.
O, ja też doleciałem! O! Dobra, doleciałem.
Udało się? Dobra.
Okej, w miarę.
Na krawędzi Hogaty nie doleciał, bo cicho siedzi.
<laughs> Nie no, jest obok ciebie!
A, wy na górze!
A.
Nie, nie. O kurde, dobra.
A nie, to obok mnie jest.
Dobra, już wiem, o co chodzi.
A, okej, no, no.
Wy na górze checkpointa mieliście?
Na górze róże, ta.
Wow. No, a dziękuję za różyczkę.
Dobra, ja cię puszczam.
To ja miałem...
<laughs>
<laughs> Ja miałem na dole checkpoincika.
Ja też miałem na dole checkpointika, to ja jestem z tobą, Hogaty,
F-kę trzeba było kliknąć.
Ta.
No tak.
okej. Dobra, trzeba tych dęciaków po prostu przegonić.
O nie! O dobra, nastawiłem.
Ale mnie uratowałeś teraz, jak mnie źle obróciło.
No.
Ale mnie odkleiło, no!
A tu co? O, to prawda!
No i...
I to nie dzisiaj.
O, o, o!
Nawet.
<laughs>
Cześć, Hogaty, jestem zaraz za tobą.
Środek, busty.
Okej, wąchaj moje spaliny.
Zaraz ty
Albo skiety.
I dziękuję bardzo, różyczka dla ciebie.
powąchasz moje skiety. Moje spaliny.
Jadę na czwartym miejscu.
Ja jestem reverse wersja.
Oj. Szybciej się jechać nie da. Nie da się szybciej.
Dziękuję bardzo za miłego komentarz, różyczka dla ciebie.
Dziękuję za miły komentarzyk, różyczka dla ciebie.
Tapujemy, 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 tap, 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 tap,
To ty
Ty...
tap, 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 tap.
tapujesz w tej reverse wersji.
Oj. Hamuj, hamuj!
Właśnie, Sylo, to ty tapujesz.
Pyk.
Uważaj.
I w prawo.
No to tapuję.
I w lewo.
I w lewo.
A, na górze, na górę.
Uuu.
Ej, to brzmi jak coś, co mógłbyś robić content w takim razie.
A!
Jak siedzisz, robisz tam live'y, na których robisz dosłownie właśnie to, co ten, czyli wchodzisz innym na live'y, innym tapujesz serduszka, jakby
Daj, wyleciałem.
A.
content typu live
Tapowanie
Też się tak da.
do tapowania.
serduszek. Okej.
Dobra.
Chodź się.
Okay.
Jadę, jadę, na
Bo te
Dobra,
razie.
dęciaki są z tyłu w ogóle, Hogaty.
jadę.
<laughs>
No tak, daleko z tyłu.
Ale ja wypadłem też z wallride'a.
A to oni nie dolecieli koniec końców wtedy, czy o co chodzi?
Nie, nie, oni dolecieli, tylko oni tam się pogubili.
Nie. Tak.
A, pogubili się w życiu,
Nie, zderzaliśmy
Pogubili.
no, bywa i tak.
się w rurze.
A.
Jak dęciaki, no, kumam.
To jest jedno okrążenie? Jedno, no dobra.
Tak.
No, dobra.
Bałwaniarzu, cicho.
Co? Co?
O, do rury muszę wpaść.
To?
Do tego. Ale nie masz swojego bałwana, nie?
To? A ja nie usłyszałem.
Okej.
O!
Lecimy dur.
Kurde!
Pyk, zrobione.
O kurczę, to jednak nie tak. To w tej płaszczyźnie chyba. O kurczę, pieczone, bez kitu.
Nie no, to tak wolno trzeba było jechać, bo ślisko jest.
Dwie płaszczyzny musiałem zmienić w locie.
Co?
Masakra jakaś.
Do rury.
Oj.
W góry,
Dobra.
Czekaj,
do rury.
Tak.
że gdzie płaszczyznę? No jedną płaszczyznę musiałeś zmienić w sumie.
No właśnie ja musiałem dwie zmienić, bo ja możliwe, że wcześniej coś źle podjechałem
No nie, upadłem.
To źle podjechałeś.
na to. No, no, no. Bo ja najpierw zmieniłem shiftem, a później jeszcze spacją <laughs> musiałem zmienić.
Mnie też tak dziwnie odwróciło przed chwilą.
W drugą stronę całkowicie.
No to źle podjechałeś, ja tylko kontrolem.
No, no, no.
Gdzieś.
O nie!
Dobra.
Fuck!
Tu.
Nie wiem, czy mi zabraknie przez to.
Aha.
Kurde, bele mole.
Aha, no to teraz lot.
I zawrotka górą.
Okej.
Teraz zawrotka, to prawda.
Na pełnym speedzie.
Gdzie? Kurwa mać, no chyba co się... Nie trafię w to.
Ciekawa mapa. Ciekawa.
Nie trafiaj, nie trafiaj, to może was dogonię jeszcze.
Nie trafiłem.
No ja też.
<clears throat>
Ale ty masz punkt, a ja...
Teraz wysoko podjeżdżam.
Tak, to prawda.
Ale ja nie trafiłem w ogóle.
A, to <laughs> niefajna sytuacja.
No.
Gonię was.
Shepardzik ogólnie,
O, to na dole trzeba zeskoczyć.
No.
jako żebyś nie był taki smutny, to tam kiedyś możesz zawsze do Przemyśla wpaść na chwilę, nie?
A, no to pewnie
W jakiś dzień.
Ty skończyłeś
wpadnę.
Planszóweczki pograć albo coś.
wyścig?
No, można, można.
Żebyś taki samotny nie był w Rzeszowie.
<laughs> Wiem. Panowie, zarządzam małą przerwę.
33! 34, czekaj.
Małą przerwę pomiędzy tymi, bo tak znowu mi zatkało do strony boskie święte.
Przerwa o nazwie.
O! Ale to jest nie
35,
Okej.
fajne.
36.
O!
I za chwilę kończę wyścig, jak trafię do mety.
Kurde, ja kurde muszę się spieszyć.
Chyba trafię.
Chyba trafię.
Nikt mnie już nie dogoni, za słabi jesteście.
Nie trafisz.
Ha, dęciaki, nara.
Nie trafisz.
Nie.
Nie trafisz.
No i trafił. 19 sekund. Oj.
Dziękuję.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.